Cześć, rozwiążemy sobie redoksa bez stopni, kwasowy. Tutaj oczywiście będę się posługiwał oczywiście zapisem jonowym, jonowym skróconym, także to jest oczywiście osad, czyli przepisujemy sobie, to sobie najwyżej za chwilę gdzieś poustawiam te utlenianie i redukcję, także to za chwilę, czyli mamy tak, AS2S3, przechodzi sobie, no i patrzymy sobie tutaj, ASO4 3-, bo tu mamy 3K plus, ASO4 3-, ASO4 3-, no i tu mamy dwa arseny, więc tutaj dwójkę. No i tu mamy jeszcze siarkę, czyli tu mamy jeszcze SO4 2- w tym, czyli SO4 2-, no i tu mamy trójkę przed, tak? Dobra. O, jakoś to nawet wygląda, dobra. No dobra, no i środowisko mamy kwasowe, także patrzymy sobie 3 razy 4 12 i 4 razy 2 8 tlenów, czyli dopisujemy sobie tutaj 8, 8, 20, tak? Bo tu mamy 8, tu mamy 12, to jest razem 20, cząsteczek wody. No i tu mamy 40 H plusów, 40 wodorów, czyli wpisujemy sobie tutaj 40 H plusów. No i liczymy sumę ładunków, tak? Czyli tutaj mamy 2 razy minus 3 minus 6, tu mamy 3 razy minus 2, no to też minus 6 i 40 właśnie, <laughs> żeby się to nie zlało, już mi się zlało właśnie. I wyglądało jak H minus. Czyli tu mamy 40 plusów. No i dodajemy je do siebie, tak? Czyli musimy od 40 odjąć sobie 12, czyli mamy 28 sumarycznie po tej stronie ładunek. No a po tej stronie nie mamy żadnych jonów, więc ładunek mamy zerowy, tak? Czyli musimy po prawej stronie tutaj dopisać te 28 elektronów. No taki dość obszerny, no całkiem ten redoks. No, kwasowy, nie ma żadnego problemu. No dobra, no to mamy już utlenianie, poznajemy oczywiście po tym, że elektrony mamy po prawej stronie. No i teraz druga część, czyli redukcja. No to bierzemy sobie tutaj, co tu się zmienia. Czyli tutaj mamy NO3-, tak, rozpada się na jony, NO2 nie rozpada się, to jest po prostu tlenek, także przepisujemy. No i co, wpisujemy sobie tutaj jedną wodę, brakuje tlenów, 2 plusy, No i tu mamy plus 2, tu mamy minus 1 razy ładunek, prawda? A tu mamy zerowy, czyli tutaj tak naprawdę mamy plus 1, więc dopiszemy sobie jeden elektron, czyli plus elektron i elektronami na krzyż, tak? Czyli tutaj mamy jeden elektron, a tutaj jeden, tak? A tutaj mamy 28. No dobra, no to po prostu wpiszemy sobie tutaj te współczynniki może, tak będzie chyba szybciej. O, już nie będę tego sumował, także możecie sobie sumować na jednej kresce, no to zobaczmy sobie.
Ale metaforyka jest bardzo sugestywna.
No to co, trzeba dobrać teraz te współczynniki, także musimy sobie tu zacząć, tak? Czyli jedynkę muszę wstawić przy tym, sobie tutaj, żeby nie zapomnieć. A teraz mamy KNO3, czyli mamy tutaj 28, prawda? Czyli tu wpisujemy 28. Teraz przy tym naszym arsenowym anionie dwójeczka. Tu przy NO2 28 powinno stać przed. Tutaj za chwilę, teraz będziemy mieli tej wody. Wody mamy tutaj 28, tu mamy 20, więc zostaje 8. Teraz H plusy sobie policzmy, czyli tu mamy 2 razy 28, to jest 56. No i tam mamy 40, czyli 16, tutaj zostaje, ale tu już są 2, czyli muszę wpisać 8. I wychodziłoby na to, że odejmiemy sobie po prostu od tych 28 potasów. Potasy, które są po tej stronie, czyli tu mamy 6, no tu mamy, czyli tak, odejmujemy 6, wynik i dzielimy na 2, 11. Trzeba tu wpisać. Dzięki za uwagę, mam nadzieję, że pomogłem. Dajcie suba, łapę w górę. Do następnego filmu. Cześć!